Sorare za sto złotych to nasza wspólna zabawa, gdzie wydając sto złotych staramy się zbudować w miesiącu skład, który w Sorare będzie zdobywać nagrody oraz zawodnicy będą na tyle progresować, żebyśmy na tym zarabiali. Wraz ze mną budujecie składy, sprawdzacie, jakich transferów dokonuję i sprawdzacie, czy ten mój budżet rzeczywiście się powiększa i czy rzeczywiście mam jakąkolwiek wiedzę o Sorare. Jeżeli jeszcze nie macie pojęcia, co to jest Sorare, to zachęcam, tutaj w linku jest taki pierwsze spojrzenie na ten projekt, a Was już zapraszam do samych konkretów. No to lecimy. Ok, po pierwsze ta kolejka weekendowa będzie dosyć nietypowa, ponieważ rozpoczynają się mecze międzypaństwowe, także wiele lig w tym momencie przestaje grać, ale nie nasza liga M L S. Natomiast również trzeba sprawdzić, tutaj macie spis tych zawodników, którzy zostali z M L S-u powołani. Na przykład wśród nich mamy tutaj Charlotte Karola Świderskiego, więc cały taki spis macie tutaj podpięty u góry oraz tutaj w filmie, więc możecie sobie sprawdzić, czy wasi zawodnicy, których wybraliście, zostali powołani i nie pojawią się tutaj w awizowanych składach. Kolejna ważna rzecz, ponieważ my układamy wspólny skład na Sorare na ligę limitowaną dwieście dwadzieścia, więc w tym wypadku trzeba dobrać takich bramkarzy, którzy będą występowali w meczach międzypaństwowych. No i w tym wypadku ja wytypowałem e, trójkę takich zawodników, to jest Jordan Pickford, e, gdzie Anglia zmierzy się w weekend z Ukrainą, Yann Sommer, gdzie Szwajcaria zmierzy się z Białorusią i Gianluigi Donnarumma, gdzie Włosi tutaj w weekend zagrają z Maltą. W tym wypadku nasz cały zbudowany skład będzie wyglądać następująco. W ataku Herbert, Brandon Bey jako zawodnik ekstra, jeżeli chodzi o obronę Nelson i Jackson Yueill, jeżeli chodzi o pomoc. Tutaj postawiłem na Sommera. Wydaje mi się, że w meczu Szwajcaria-Białoruś będzie miał więcej pracy niż na przykład Pickford w meczu z Ukrainą, już nie mówiąc o Gianluigi Donnarummie, który rozegra mecz z Maltą. Inna kwestia, inne spojrzenie, to możecie mm, patrzeć na to, że dany bramkarz może zachować czyste konto i to daje dodatkowych dziesięć punktów. Natomiast jeżeli nie będzie miał się okazji do jakiejś interwencji, no to też tutaj ciężko będzie o dodatkowe punkty. To jeszcze do zastanowienia i ja stawiam ostatecznie na Sommera. Moją największą wątpliwością, jeżeli chodzi o ten skład, to jest Heber, który nie wiadomo, czy, czy wystąpi do końca.
Pauza od dwóch do czterech tygodni, więc w najgorszym wypadku dopiero w kwietniu pojawi się na boiskach. Wolałem w tym wypadku zaryzykować niż specjalnie pod tutaj tą kolejkę weekendową dokonywać zakupów. Z plusów, tak jak mówiłem, kupujemy zawodników, którzy liczymy, że nie tylko będą nam zdobywać punkty i dzięki temu będziemy dostawać nowe karty, natomiast będą też fajnie progresować i będziemy mogli ich potem sprzedać. I taką kartą właśnie jest Brandon Bay, natomiast to jakby kwota jednego czy półtora euro jeszcze nas nie, nie zadowala i wydaje mi się, że tutaj ten zawodnik ma większą y, okazję do progresu i jeżeli zobaczymy tutaj przy tej karcie około dziesięć euro, to ja już się będę decydować na taką sprzedaż. Jeżeli chodzi o tutaj wytypowanie składu na weekend, to by było z mojej strony na tyle. Zachęcam do obejrzenia poprzednich poradników, jeżeli tutaj jesteście po raz pierwszy. Jeżeli podoba Wam się taka wspólna zabawa, zostawcie łapki w górę. Jeżeli macie pytania, zachęcam do mm, komentarzy. Napiszcie, jakie Wy wytypowaliście składy na tą kolejkę, jakich zawodników posiadacie, z chęcią się temu przyjrzę. No i pamiętajcie o subskrypcji, a dzięki temu nasza społeczność się rozwija. Zapraszam również na nasze grupy Telegram, Discord, które macie tutaj u dołu podpięte. Życzę sukcesów, trzymajcie się, na razie.